No bo skąd ktoś miał wiedzieć? Myślę, że da się z tego zrobić dobry biznes.
Ona się zgodziła. Mam nową pracę. Maleństwo już jest. Dobre nowiny bardzo szybko się rozchodzą. Dzięki Ortelowi twoja rodzina i przyjaciele są zawsze na bieżąco. A zatem spraw, aby byli szczęśliwi i dziel się z nimi chwilami ze swego życia. Bądź w kontakcie. Dzięki szybkiemu internetowi Deutschland Flat i megapakietowi możesz dzwonić za granicę. Wszystko za niewielką cenę. Ortel. Mówimy w twoim języku.
Nie przepuszczą żadnej prawdziwej okazji.
Prezentuje się nieźle.
To nie jest taki kąsek zwykły. Musimy sobie to pooglądać, ale robi wrażenie.
Emocji naprawdę dużo.
Chciał pan jakiś amerykański samochód, no to ten jest najbardziej amerykański z amerykańskich.
Wrażenie niesamowite.
Kwestia jest ceny, no.
Tak się robi interesy.
Chce pani od razu prowadzić?
Nie ma problemu.
Odważna kobieta.
Zawodowi handlarze. W sobotę w I T V N.
Codziennie ponad trzy miliardy.